Cześć Wam! To znowu my, Kasia i...
Oliwia.
Dawaj. <laughs> Olimpia, masz przygotowaną wodę? Ja też. Ja mam w środku miętę. Pokaż, co Ty masz. Miętę?
Tak.
Dobrze. Więc Wam też proponujemy, słuchajcie, przygotować sobie wspaniałą wodę. Może być z miętą, może być cytryna, może być imbirek, tak? Więc przygotujcie sobie i do dzieła. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj troszeczkę pobawimy się, będzie trochę poganiamy, będą berki też, dokładnie.
Poganiamy.
Będzie fajna rozgrzeweczka, taka ogólnorozwojowa, też troszkę koordynacji będzie, słuchajcie. I pamiętajcie jedno, otwórzcie tutaj, pomyślcie, jak Wy kiedyś bawiliście się, jak byliście małymi dziećmi. Uwielbiacie, jak oczywiście do wszystkiego coś się porównuje, jakieś zbieranie grzybków, jakieś wiatraczki, tak, udajemy żabkę, krokodyla, cokolwiek. Więc tutaj włączcie swoją wyobraźnię, słuchajcie, i do dzieła. I teraz tak, zacznijmy na propos tego, że postawimy Olisia swoje piciu. Miejsca. Dobrze, bardzo dobrze. I teraz tak, chodź stań. Dobra, koło mnie. I teraz tak, stań tutaj razem ze mną. I będziemy, słuchajcie, oj, twoje rzepki, pyk, pyk, przygotowani. Daj mi rączkę, do góry jedna nóżka i krążenia stawem skokowym. W jedną stronę i uwaga, w drugą. Przed skakaniem, jakimkolwiek bieganiem, dobrze, przynajmniej stawy skokowe przygotować, nie od razu jakiś berek. Zmienimy nogę i robimy krążenia. W jedną stronę, tak, cała stopeczka i w drugą. Dobrze. To teraz zmieniamy znowu i robimy stopę point jak u baletnicy i rysujemy koła. Staramy, myślimy, że nasze palce stóp to jest ołówek albo ulubiony, jakiś ulubiony, jaki jest twój ulubiony kolor kredki?
Różowy.
Różowy, no to rysujemy i w drugą stronę kółeczka. I uwaga, zmiana nogi. Ty chyba zmieniasz przed chwilą, nic nie szkodzi. Stopa point i rysujemy. Rysujemy w jedną stronę, zmień sobie nogę i w drugą, tak. Rysujemy koła. Ok. Dobra, teraz rączki na bioderka i krążenia takie obszerne. O, tak. Dobrze, w jedną stronę, mocno do przodu i do tyłu pupeczka i na bok. I teraz w drugą stronę krążenia. Tak, tańczymy. Tak, nawet przy tańcach są bardzo ważne bioderka. Co, Olimpia? Na pewno robisz zawsze przed tańcami. Dobrze, ręce w górę teraz. I robimy obszerne krążenia. Dotykamy trawki, trochę można wyrwać. W górę i jeszcze z 5 krążeń w jedną.
A,
Zerwałaś? Postaraj się mieć proste nogi w stawie kolanowym. Już przypominajcie oczywiście zawsze tutaj dzieciom, żeby był aktywny brzuch, już jak zaczynacie ćwiczenia. Jak stoimy, to poprawiamy stopy, kolanka, żeby nie wchodziły do środka. Zmiana, Olimpia, w drugą stronę. Liczymy 5, od 5 w dół. 4, w dół co będzie? 3, licz ze mną, no. <laughs> 2 i ostatnie.
1 jest. Dobrze. No to teraz zaczniemy taką pierwszą naszą zabawę. Chodź, Olimpka.
Jej, ganianie.
Ganianie, tak. Więc teraz słuchajcie, teraz co? Chcę wam pokazać parę ćwiczeń takich, że mamy dużo miejsca, no i mamy go za niewiele. Więc teraz tak, tutaj mamy karimatkę i tylko i wyłącznie możemy gonić się, ganiać dookoła karimaty, tak? Dookoła karimatki, tylko Olimpka, gonimy się, dobrze? I nie uciekam na razie gdzieś tam daleko, nie ma dotykania samej karimaty. I zaczniemy od tego, że ja pierwsza Ciebie gonię, tu dookoła, dobrze? Uwaga, hop! Złapię, złapię zaraz! A nie, a gdzie to uciekłaś? Jest za daleko, chodź tu, wracaj do karimatki. <laughs> Pyk! Uwaga, wstawaj i teraz ty mnie gonisz. Zmieniajmy stronę, tak? Zawsze można zrobić, teraz jak... O, ty dobry spryciuro, pomyślałaś. A, dobrze, złapałaś mnie, super! <laughs> No to teraz słuchajcie. Można robić na zmianę. Macie więcej dzieci jak najbardziej, bo będzie teraz tak zwana gra powódź, fala. Można różnie to nazwać. Teraz uwaga, uruchamiamy wyobraźnię. Ty, Olimpka, pamiętasz powódź, falę? Tak? To robimy. Będę opowiadała. Jest piękny, słoneczny dzień. Olimpia ubrała się, ubrała się, ubrała się, buciki ubrała. Ubrała spodeneczki, bluzeczkę, ubrała swoją ulubioną opaskę, tęczę i wyszła pobiegać na dwórku. Tak się jej podobało, że jest tak słonecznie, stwierdziła, że weźmie rolki, założy i pójdzie na rolki. Zakładam. A Olimpia już jeździ na rolkach, tak. No to jedziesz na rolkach. Jak jeździsz? Tak jeździsz na rolkach, dobrze. Ale coś jakaś pochmurzyło się. O, zrobiło się ciemno na dworze. Możesz tam dalej też poganiać. No to Olimpia co? Szybko wraca do domu na tych rolkach. A co to jeszcze nie ma? Szybko wraca do domu na tych rolkach, bo niestety, ale zrobiła się kiepska pogoda. Ale nie, znowu jest pięknie słonecznie. No to Olimpia stwierdziła, że weźmie rower i pojeździ na rowerze. Jak na rowerze się jeździ? Ale przyszła powódź! Raz, dwa. Dobrze, możecie zrobić taki limit. 3-5 sekund, że trzeba dobiec. Jak na przykład nie dobiegnie dziecko, jakieś zadanie dodatkowe. Albo jeżeli jest więcej dzieci, to na przykład ktoś odpada z gry, dajcie parę, może parę żyć, tak, żeby dziecko od razu nie siedziało, albo parę razy nie siedziało. Na przykład 3 życia, masz 2, 5. Dobrze, uwaga, znowu jest piękna pogoda, ale niestety troszeczkę kropi, więc Olimpia wzięła parasolkę. Biegaj z parasolką, tak. Parasolką sobie biega.
O, już nie pada, więc parasolka na bok, ale jest dużo kałuż, więc Olimpia skacze po kałużach. Dobrze. Jak skakanie po kałużach? Fajne jest to. A założyłaś kalosze? To dobrze, to skacz po kałużach, dobrze. Dobrze, oj, kałuże już wyschły, bo wyszło takie mocne słońce, że już nie ma kałuż zupełnie. No i Olimpia zastanawia się, a może poskacze na skakance. I skakance, jak się... Tak, rowerkiem na skakance teraz. Mhm. Uwaga, oj, coś, co to jest? A, to leci wielki samolot. Olimpia stwierdziła, że będzie udawać samolot. Jak leci samolot? Dobrze, że udaje, jak leci samolot, bo nadeszła powódź! Raz, dwa, zdążyłaś. I tak można w nieskończoność grać. Cały czas, prawda, Olimpia? Dobrze. Wy dalej, słuchajcie, swoją wyobraźnię uruchomcie i róbcie dalej. Możecie dziecku też pozwolić na to oczywiście. A my teraz rozpoczniemy. Olimpia, uwaga. Karimatkę dajmy na bok. I tak, od karimatki do piłki lekarskiej, którą mamy, będziemy wykonywać ćwiczonka, tak? Od tutaj naszego gwizdka. Tak chcesz zrobić?
Nie.
I teraz co będziemy robić? Różne ćwiczonka i też przy tym, Oliśka, teraz ty patrzysz, tak? Czasami będziemy we dwójkę robić, czasami osobno. Zacznijmy od na początku, Olimpia, razem będziemy ćwiczyć. Robimy, tak stajesz twarzą do mnie. Krok odstawno-dostawny, na razie nie rób, popatrz. I będziemy robić krążenia ramion do przodu. Poczekaj, tutaj stań. Razem. W tamtą stronę i z powrotem to samo. Hop. Robimy do przodu, do przodu, do przodu. Klaśnięcie w dłonie. Chodź. Wiecie, jak dzieci uwielbiają przewracać. Dawaj, klaśnięcie w dłonie. Klaśnięcie, klaśnięcie w dłonie. Wracamy. I do przodu, wracamy. Do przodu krążenia, krążenie. Hop, klaśnięcie w dłonie. Klaśnięcie w dłonie, klaśnięcie w dłonie. I teraz słuchajcie, robimy zwykły truchcik. Patrzysz na mnie i za mną robisz. I wiatraki, proszę, rób. Przepraszam. Hop, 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 hop. I uwaga. I teraz popatrz, Olimpia, co robimy. Bo odwracamy się i robimy krążenia do tyłu. Ale odwracamy się. Dobrze. Odwracamy się. Dobrze. Teraz co będziemy robić? Uwaga. Teraz będziemy robić, słuchajcie, przodem do mnie, Olimpka, daj rączki razem. I robimy krok. I robimy krok skrzyżny. I robimy krok skrzyżny. I wracamy. I wracamy. No. I teraz tak, co robimy? Wdech, Oliśka, chodź do mnie. Dłonie na barki twoje, a ty na moje łokcie. I wychodzimy w dół. Proste nogi w kolankach.
Ja idę pantusze.
Och, ty masz ogromnie długie. I teraz co robimy? Wracamy, hop w górę. Teraz, Olimpia, robimy skip A, dobrze? Tylko robimy takimi sklaśnięciami. Dobra? Z tyłu za mną bądź. I robimy hop.
Klaśnij, proste plecy. Postaraj się, żeby były super. To było fajne, co? Teraz postaramy się z wyprostowaną nogą. Popatrz na mnie. Hop. I klaśnięcie pod. Jest? Piąteczka. Dobrze. Popatrz, Olimpia, teraz na mnie. Możesz sobie gwizdnąć. I to jest gwizd. I to oznacza, że trzeba się napić. No proszę, napij się troszeczkę. Jak pijemy, jak dzieci uczymy pić? Małymi łyczkami, żeby nas kolka nie złapała, tak? Później naprawdę nie jest to fajnie, jeżeli naraz wypijemy pół litra, prawda? Dobrze, wracasz do mnie, Olimpka. Chodź. Teraz, Olisia, co będziemy robić?
Mama, ja też tylko, bo coś z tym bidonem.
Skip C. Zaraz mi pokażę. No to zaraz. Dobra. Skip C. Pięta do pośladka. Stań tutaj. Chcesz ze mną równo robić? Dobra. Pięta do pośladka. Rączki pracują, tak? Idziemy w stawie łokiotowym. Super. Hop. I uwaga, Olimpia, wracamy. Teraz już będzie ciężkie zadanie, bo zrobimy zwyd ćwiczeń. Skip A, kolanka do góry i uwaga, nie wyprzedzasz mnie, starasz się jak najwięcej zrobić powtórzeń. Czyli nie można mnie wyprzedzać, dobra? Jestem teraz taką, kim jestem? Lokomotywą, ty jesteś wagonkiem. Później zrobimy odwrotnie. Uwaga i robimy. W górę kolanka. Dużo powtórzeń. No tak możecie zatrzymać dzieci, żeby to były prawidłowo skip A. Teraz ty jesteś. No, tak. Super, kolanka w górę, Olimpia. Super, piąteczka. Byłaś doskonałą lokomotywą. Co teraz zrobimy? Będziemy zbierać grzybki. Popatrz, Olimpia. Na początek zwracamy uwagę, żeby zgiąć kolana i zbierać grzybki. Nie chcemy pleców. Uwaga, kto nazbiera najwięcej? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ile nazbierałaś?
5.
O, to równo. Ale wracamy i teraz, Olimpia, wiesz co będziemy robić? Grzybków my nie sadzimy, ale będziemy sadzać kwiatuszki. I teraz tyłem biegniemy, popatrz na mnie. Sadzaj, dotykaj ziemi. Patrz do tyłu, żeby nie upaść. Sadzaj, ja posadziłam. Czyli idziemy do tyłu i dając kolanka. Wchodzimy. Dobrze, wstawaj, Olisia. No i teraz zostało już nam mało ćwiczeń, ale to jest bardzo ciężkie, najcięższe. Dasz radę? Prawa będzie robiła, popatrz, skip A, tak usiądź sobie lepiej. Lewa skip C. Dobra? Zaczniemy od jednej nóżki, chodź trochę do tyłu. Prawa A, pokaż prawą nóżkę, nie? Pokaż, o, prawa A, lewa C, uwaga i zaczynamy. Prawa A, lewa dotyka pośladka. No nie, doskonale. Okej, super. No to co? Biegniemy teraz tyłem, ale patrz do tyłu, żeby nic na nic nie wpaść. Chodź.
Biegniemy tyłem. Dobrze, i odwrotnie. I teraz będzie odwrotnie. Lewa zrobi skip A, prawa skip C. Pokaż lewą. Lewą pokaż. Tak, i robimy. Lewa A, prawa C. Napięty brzuszek. Jest? Piąteczka. To na razie tyle. Co zrobimy teraz? Jak myślisz, Olimpia? Co powinniśmy zrobić? Czego nie było jeszcze?
Nie wiem.
Rozciągania, tak? No to dawaj. Zaczniemy, słuchaj, zaczniemy na początku od takiego rozciągania. Chcesz ściągnąć bućki do rozciągania? To ściągnij, daj sobie na bok. Nie ma problemu, jak najbardziej.
Mi już było duszno.
Już no to nie, to ściągnij. Okej, zaczniemy teraz od takiego rozciągania, że będziemy w klęku podpartym. Dobrze. Okej, w klęku nie podpartym, tylko bez siadamy sobie. Tam sobie zrób, w tamtą stronę. Dobra? A może troszeczkę musisz dalej być, wiesz, żebyśmy miały... O, w ten sposób. Idziemy teraz rączkami jak najdalej. Jak najdalej, ale muszę, pupka zostaje na pośladkach i idziemy jak najdalej, jak najdalej. Dobrze, czoło do karimaty i sięgaj, Olimpia, jakbyś chciała. Widzisz tam, popatrz, widzisz, tutaj popatrz, jaki piękny jest kwiatek na przykład, wyobraź sobie. I chcesz go dosięgnąć, no, dosięgnij, dosięgnij, jest. I teraz tak, zostaw te rączki, zrób tak, rano kot się wybudza, to zobacz, co robi. Tak mocno plecki w górę, zaokrąglone i wraca. Dobrze, i teraz wydech i wdech. I jeszcze. I wdech. Dobrze. I w górę. Aha, i teraz Olisia, zobacz, zostaniemy u góry. Zostań tak u góry.
Mama, tylko muszę zerwać tego ładnego kwiatka.
Dobrze, zerwij. I dajemy jedną nóżkę do przodu. Popatrz, Olimpka, daj lewą nóżkę do przodu. Dobrze. I stópka ma być w jednej linii z kolanem, tak? Nie do środka. I teraz, Oliśka, daj troszeczkę do przodu stópkę. Nie, nie aż tak. Bioderka, brzuszek nie wypinasz, aktywny. I teraz ustawiamy, żeby nasze, widzisz, kości, żeby były w jednej linii.
Czekaj.
No dziecko będzie tam ciężko, to tak będzie chciało cały czas zmieniać, ale robimy. I do przodu idziemy, idziemy, idziemy. Stópkę poprawiamy. Można pozwolić, żeby się przytrzymało, ale czasami, Oliśka, spróbuj teraz sama się utrzymać bez mojej pomocy. Ekstra. Trzymamy, tak? Tu powinnaś czuć rozciąganie, tak? Biodrowo-lędźwiowy, biodrowo-głowy. Czuję, czuję. Teraz do tyłu idziemy. Zrób stopę flex i zrób teraz skłon, jakbyś chciała dotknąć trawki. O właśnie, mocno stopa, zobacz, palce stóp, a ciągnie co? No to znaczy, że robisz bardzo dobrze. I wyjście w górę, hop, zmieniamy nogę. Dobra, do przodu. Zobacz, tak uklęknij jak ja, na jedną nóżkę stań. To będzie ostatnie ćwiczonko, Oliśka rozciągające. I ustaw bioderka na tu. Dobra, stópka i idziemy do tej nóżki tak do przodu. Tu, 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 tu. O! Trzymamy.
Ale ptaszki pięknie śpiewają. I wracamy. Stopa flex. I zrób teraz dotknięcie trawki. No, ale musisz stanąć. Wyprostuj nogę, stopa flex i dodaj rączki. Jedna tu. A, pali, pali. Prosto tej plecki postaraj się, żeby były. I patrz tutaj, patrz tam do przodu. I wracamy. Hop. Dobrze. Bardzo dobrze. No to słuchaj, tak, gwizdnij, gwizdek, bo to oznacza, że jesteśmy po rozgrzewce i zaraz zobaczycie, co Was będzie czekać dalej.
Mama,
Jesteśmy już po rozgrzewce. Teraz co nas czeka? Piciu, Olisia. Mały łyczek, pamiętaj. I co teraz będą? Starty z różnych pozycji. No i teraz raz ja będę trenerem, a raz Ty będziesz, Olimpusia, trenerem.
No ty jesteś.
Ty będziesz miała bardzo, bardzo ważną funkcję. I teraz tak, wyznaczamy sobie tyle, ile możecie, ale nie za dużo. Nie wyznaczajcie 60 metrów, bo że macie naprawdę, już dzieci są właśnie troszkę starsze, to mogą więcej pobiegać, ale jeżeli dużo będzie tych startów z różnych pozycji, to może dajcie na początku krótszy, a gdzieś na końcu taki ten dłuższy odcinek. Olisia, idź tam, gdzie jest piłka, my stamtąd będziemy zaczynać. Tutaj jest finisz, tak, gdzie jest ta żółta.
Ja za blisko tego drzewka.
Możesz po środku. Możesz biegać na bosaka. Jest miękka trawa, uwielbia, jest ciepło, dzieci mogą na bosaka. I teraz tak, Oliwia, daj piłeczkę na boczek. Biegamy do tej żółtej taśmy. Ważna rzecz, jeżeli macie wyznaczoną granicę, tą metę, przepraszam, to żeby nie było, że jest koniec, szkoda kolanek waszych i dzieci, tylko po tej mecie, jak pamiętaj, Oliwia, jak będziesz tutaj za metą, spokojnie zwalniamy, tak?
To.
I teraz tak, pierwszy, ty stąd pokaż, tu, wiesz, tak? Okej. I zaczniemy od jakiej pozycji, Olisia? Start wysoki. I uwaga, ważna rzecz, jeżeli mamy, którą nóżkę chcesz mieć z przodu, pokaż, to daj do przodu. Prawą masz z przodu, lewą masz z tyłu. To jak jest prawa nóżka z przodu, super. To lewa nóżka, troszeczkę obniż się, kolanka są delikatnie ugięte. Na gwizdek, mocno sprint, do żółtego później spokojnie zwalniasz, tak? Gotowa? Czekasz? I spokojnie zwalniasz. Super! Chowaj język. Ważne, bo można sobie przegryźć. To teraz ja, ty gwizdesz. Ale ten gwizdek coś nie zadziałał trochę. No to gwizdnij sobie teraz. No, bo zobacz, musisz tak do góry i nie do no. Mocno! O, w końcu. Idź tam teraz. Teraz zmień, Olimpka, nóżkę. Miałaś prawą z przodu, daj lewą. Tam jeszcze do piłki. Lewą z przodu. Która rączka? Genialnie. Troszeczkę pochyl się do przodu. Gotowa? Super, super, dawaj, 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 dawaj. I spokojnie zwalniaj. To teraz ja. Którą miałam nóżkę z przodu?
Prawą.
Ja mam lewą teraz, uwaga. Mocniej. O! Brawo! Uwaga, powoli się uczymy startu z niskiej pozycji. Idziesz, Olisia, i będziesz miała teraz, robisz z takiej pozycji. Jakakolwiek nóżka jest z przodu, będzie gwizdek, wstajesz i biegniesz. Czyli klęk na jednym kolanku. Bez podpierania się rączkami w górę. Dobrze, w ten sposób. Tak jak było przy rozciąganiu, wiesz? Daj jedną nóżkę ten do góry. O, genialnie. Gotowa? A już ciężej. Dawaj, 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 dawaj. Brawo! Dobrze. Dawaj, teraz ja. Jestem gotowa. Ale szybko. Dobrze.
Mama, bo ja wcześniej gwizdałam z innej strony.
Dobrze, teraz Olimpka idź i drugą nóżkę daj, przepraszam, drugą nóżkę daj z przodu. No.
Czyli to!
Dobrze, dobrze pamiętasz. Dawaj. No, ustaw sobie tak, patyczek. Gotowa? Schowaj tą nogę trochę tam do przodu, tamtą, o. Dobrze, mocno, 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 bo cię gonią. Brawo! I wracasz.
Kury mnie goniły.
<laughs> Teraz, Oliśka, zrobimy w klęku podpartym.
Chciał mieć.
Nie zadzierasz głowy do góry, tylko słuchasz mój sygnał. Ty nie możesz zadzierać głowy do góry, tylko słuchasz gwizdka. Patrzysz w dół na trawę. Dawaj, leć. Klęk podparty, wzrok wlepiony w trawę. Nie patrzysz na mnie, tylko czekasz na sygnał. Muszę cię nauczyć, tak? Zawodowcy nie patrzą, kiedy ten pistolet wystrzeli. No, klęk podparty. O, i nie patrz na mnie, patrz na trawę. Mocno! Jest! Chcesz gwizdnąć? No to dawaj. Czekam na sygnał. Dobrze, Olisia.
Jeszcze.
Jeszcze chcesz? Teraz będzie trudno, Olimpia. Bo teraz będzie siad prosty z rękami tutaj na twojej główce, na potylicy. Proste plecy, aktywny brzuch. Dawaj. Siad prosty. Usiądź. Siad prosty, tak? Proste plecki. Napnij brzuch. Razem nóżki. Czekasz na sygnał.
Dobrze, mocno, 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 będziesz pierwsza! Jest! <laughs> Wow! <laughs> Cała jesteś?
Tak.
Pamiętaj, spokojnie tam swobodnie sobie poleć, tak? Od razu nie hamujemy, to jest ważne. Dobra.
To mi się ten przestrawi.
Czas na mnie, uwaga, pani trener. Przygotować gwizdek.
Dobra.
No. Dobrze, jest. I dwa ostatnie nam biegi zostały, bo teraz, Oliśka, będzie leżenie na plecach. Ręce są z tyłu, zamykasz oczka.
Tak.
Tak, ręce za głowę.
Ale w tą stronę?
Tak, i sobie dajesz tak. Zamykasz oczka i czekasz na sygnał. Leć tam.
I czyli w tą stronę?
Nie, nóżki w moją stronę.
Dobra, okej, dobra.
No, nogi w moją stronę. Jak widzicie, nie ma, że jakoś nie ćwiczyła, bo chciałam, żebyście zobaczyli, jak to jest, prawda, jakie są błędy, jeśli dzieci mają, coś tego dokładnie rozumiem, jak trzeba wytłumaczyć. Okej, razem nóżki, ręce do tyłu, do tyłu całk, tak, nie o, gotowa, zamknij oczka. Hop, to. Hop. No dobra, to teraz ja.
Mama!
Proszę.
Tak szybko biegłam jak ty.
<laughs> Widziałam. Czekaj, czekaj. Oj, zebrałam się jak mucha w smole.
Co?
Jak mucha w smole się zebrałam. Najtrudniejsza była to pozycja. No to Lisia, teraz będzie ostatni twój bieg. Wybierz pozycję. Chyba że chcesz zrobić start niski, jak robią profesjonaliści, jak robią prawdziwi sportowcy. Chcesz? No dobrze. To sobie dajesz, Olimpka, jedno kolanko na ziemi, będzie sygnał gotów. Kolanko idzie w górę, będzie gwizdek. Biegniesz. To trawkę mam.
A ja?
<laughs> Tyk, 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 już leć. Ok, ostatni, słuchajcie, bieg i później relaks. Zobaczycie, jaki będzie relaks. W ten sposób, Olisia, jedna nóżka, wszystko jedna, która tobie wygodnie. Dobrze, daj rączki do przodu, do przodu bardziej. I teraz będzie sygnał gotów, na razie nie rób. I start biegniesz, tak? Kolanko w dół. Gotów? Uuu, jest! Fanfary! Brawo! Piąteczka. Wszystkie zrobiłaś.
No, bardzo ładnie. Słuchajcie, to była właśnie ta część jakby taka główna. Zaraz będzie wyciszenie i zobaczycie, co to jest. Więc teraz łyk wody. Aha, jeszcze jedna rzecz właśnie a propos łyku wody. Jak macie takie sprinty, robicie z dziećmi, starajcie się, żeby wtedy nie było raczej picia. Naprawdę malutki łyk, dobra? Okej, super. Tak jak wspomniałam, będzie relaks. Nasze dzieci naprawdę wydaje mi się, że zasłużyły na to, żeby ich teraz popieścić i wymasować. Słuchajcie, tak naprawdę nic, to jest profesjonalna jakby piłka, a to profesjonalna szczotka. <laughs> Chodzi o to, żeby teraz troszeczkę sensomotoryki wprowadzimy. Daj Olimpka ręce sobie wzdłuż tułowia, chyba że chcesz dać czoło na dłonie swoje. Mhm. I teraz słuchajcie, troszeczkę pomasujemy nasze dzieci. Na początku piłeczką. Możesz dać ręce sobie wzdłuż tułowia, Olisia, wiesz?
No tak.
Tak Ci wygodniej. Dobra. I teraz masujemy sobie. Oczywiście pytamy się, czy jest dobrze, czy jest za mocno, czy może chcesz mocniej, jak tam?
Dobrze.
Dobrze. Możecie własnymi rękami. Można, słuchajcie, jak macie roller, też rollerem zrobić, tak? Jest dużo takich specjalnych właśnie do masażu rzeczy, ale można wykorzystać też szczotkę, tak? Zaraz zobaczycie, jak będzie. Pamiętamy, że podczas biegu całe ciało pięknie pracuje, tak? Wtedy skarpecioszki jak najbardziej też ściągnąć. Ty, Olimpia, uwielbiasz bez skarpecioszek, prawda, być? No.
Bez niczego. A teraz jestem bez niczego.
Jeżeli dziecko całkowicie nie chce jakiegoś takiego, mówię, masażu, trudno, to po prostu nawet zwykłe leżenie, opowiadanie czegoś, wdechy, wydechy, bo czasami są często takie zaburzenia, prawda, takie właśnie, to dzieci nie za bardzo lubią, jak się tam dotyka, tak? Jeżeli dziecko nie chce ściągnąć takiej rzeczy, nie ma problemu, nie zmuszać do tego, tak? Naprawdę. Okej. Dobrze. Olisia, teraz zrobimy, zobacz czym. A, co to jest? Połóż się prosto. O, a, tutaj akupunkturę zrobimy. Możecie oczywiście, dziecko może oczywiście też Was pomasować. O, i właśnie, tu jest, tutaj pamiętajcie, stopy są bardzo ważne do masażu. Często właśnie masuje się tam się brzuszek tym takim niemowlakom, prawda, i tak dalej. Nie wiem, masuje się dzieciom ewentualnie właśnie, no tam gdzieś plecki, tam nóżki, a stópki bardzo ważne są, słuchajcie, poczytajcie sobie. Będę dawała wykłady. Taki, dobra. I na koniec Oliśka będzie teraz wąż. Wąż. Wąż nadchodzi.
Wąż. <laughs> Tak? I będzie teraz trochę gilgotek. <laughs> O ile dziecko lubi. Słuchajcie.
Mama, jak mi pogilgocze gdzieś, na przykład pod pachą, to mnie tak to coś.
No. No, tak jest.
Nawet tu.
Nawet tu.
No.
<laughs> Słuchajcie, fajnie by było, gdybyście mi wysłali, jakie jeszcze na przykład pozycje wykorzystaliście podczas takich sprintów. Jest tego bardzo dużo. Pamiętajcie, że jak będziecie chcieli coś z pozycji tyłem, czyli jesteśmy tyłem do kierunku biegu, to zrobić to troszeczkę później, nie jako na początku, nie pierwszy z dwóch, trzech biegów, dobra? I też pamiętajcie, przed takimi sprintami musi być rozgrzewka. Bardzo, bardzo, bardzo ważne. Olisia, odwróć się teraz do wszystkich. Pomachaj. Zaproś na następne zajęcia. Co byś chciała, żeby było na następnych zajęciach?
<laughs> Po zajęciach to jest rolowanie.
Aha, ty po zajęciach chcesz teraz rolowanie. A co byś chciała, żebyśmy zrobiły na końcu? Znaczy, przepraszam, na następne zajęcia. Co byś chciała, żebyśmy pokazali?
Nie pamiętam, nie.
Czy biegi, skoki, czy jakieś zabawy, czy...
Zabawy, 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 zabawy.
Dobra, myślałam, że skoki, bo ty lubisz.
I jeszcze
Fajnie. Dziękuję bardzo. Pa, pa. Pomachaj, Olisia.